Jezioro Titicaca to duma Peruwiańczyków i Boliwijczyków. Na jeziorze znajduje się ponad trzydzieści wysp. Jedną z najczęściej odwiedzanych przez turystów jest należąca do Boliwii Isla del Sol, czyli Wyspa Słońca. To właśnie tu, według Inków, narodził się biały bóg Wirakocza oraz pierwsi Inkowie, Manco Capac oraz jego siostra, a zarazem żona, Mama Ocllo, a także samo słońce, czyli Inti. Wyspa ma dziesięć kilometrów długości i pięć kilometrów szerokości. Zamieszkała jest przez dwa tysiące Indian. Z przystani na szczyt góry prowadzą strome schody, a następnie wąska ścieżka.
Eres como el agua de una vertiente, eres como el sol en primavera, eres como el aire imprescindible, que no puedo estar sin ti. Eres como el agua de una vertiente, eres como el sol en primavera, eres como el aire imprescindible, que no puedo estar sin ti.
Déjate amar, déjate amar, pequeña Aymarita, déjate amar, déjate amar, pequeña Aymarita.
Na urwistym brzegu na turystów czeka szaman. Szaman zaklina gliniane tabliczki, a następnie z magicznymi słowami wrzuca je do ognia. Zapewnić to ma pomyślność i zdrowie.
Jaythawaychistas qulila ukampins nayax munaskaksmawa.
Cuántas penas y tristezas yo he pasado por tu culpa, fuiste ingrata con mi vida, algún día la pagarás. Cuántas penas y tristezas yo he pasado por tu culpa, fuiste ingrata con mi vida, algún día la pagarás. Con mi vida, algún día la pagarás. Te acordarás, no olvidarás todo el daño que me hiciste, algún día la pagarás.
Copacabana to małe portowe miasteczko po boliwijskiej stronie jeziora Titicaca. Znane jest z cudownego wizerunku Matki Boskiej Gromnicznej. Po pojawieniu się wizerunku w tutejszym kościele w szesnastym wieku odnotowano tu wiele cudownych wydarzeń. Z tego też powodu Copacabana stała się celem licznych pielgrzymek.
Cuántas